Jeśli czujesz, że w twoim życiu nie ma rutyny, to nawet nie próbuj się dziwić, że wstajesz rano zmęczony, z głową rozjechaną jak po walcu, bez jasności co robić, po co i dlaczego. Facet bez rutyny jest jak samochód bez kierowcy. Może i ma silnik, może nawet przyspieszy na chwilę, ale finalnie wyląduje w rowie, bo nie ma kontroli nad kierunkiem, w jakim zmierza. I nie chodzi tu o grafik rozpisany co do minuty czy neurotyczne planowanie, chodzi o fundamentalną strukturę, która każdego dnia daje ci poczucie wewnętrznego ładu, przewidywalności i kontroli nad sobą. Bo kiedy nie masz rytuałów, nie masz kotwic. A kiedy nie masz kotwic, wszystko cię rozprasza. Wstajesz rano i zamiast wejść w tryb działania, zaczynasz scrollować, odkładać decyzje i szukać pretekstu, żeby jeszcze chwilę poleżeć. I zanim się zorientujesz, pół dnia przepada, a ty znowu masz to samo uczucie, że coś ci umknęło, że niczego nie zbudowałeś i że jesteś tylko biernym odbiorcą własnego życia. Rutyna to nie więzienie, to system stabilizacji, który wycisza chaos w twojej głowie i przywraca logikę działania. To nie jest zestaw zakazów, tylko rama, dzięki której odzyskujesz poczucie siły. Kiedy masz poranny rytuał, choćby dziesięć minut biegu, szklanka wody i krótka lista celów, to twój mózg wie, że ma misję, że nie dryfuje, tylko płynie, że nie reaguje na świat, tylko go kształtuje. I właśnie w tym tkwi sekret silnych facetów. Nie w tym, że są zawsze zmotywowani, tylko w tym, że mają rytuały, które działają nawet wtedy, gdy im się nie chce. A wieczór? Wieczór to nie pora na rozpad przy Netflixie i żarcie pod korek, to moment zamknięcia dnia świadomie, z podsumowaniem i z przygotowaniem na jutro, bo silny dzień zaczyna się od wieczora. Rutyna to nie nuda, to decyzja, że nie oddajesz sterów losowi i że to ty nadajesz rytm swojemu życiu. Nie algorytmy, nie przypadek i niezmienne nastroje. I wbrew temu, co mówią miękkie głosy motywacyjnych banialuków, to nie emocje mają prowadzić twoje życie, tylko struktura, bo emocje są zmienne, a struktura jest fundamentem. Więc jeśli czujesz, że znowu dryfujesz, że kolejny dzień przeciekł ci przez palce i nie wiesz, gdzie się podział, to zadaj sobie jedno pytanie. Czy masz rytuały, które cię prowadzą? Czy budzisz się codziennie i liczysz na cud? Jeśli czujesz, że to do ciebie trafia, subskrybuj ten kanał i zostaw lajka.